Matura w 5 minut dla kandydatów na kierunek Mechanika i budowa maszyn energetycznych na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej. Matura 2015, matematyka, poziom podstawowy, zadanie numer 22. Przekrojem osiowym stożka jest trójkąt równoboczny o boku długości 6. Należy wskazać wartość objętości stożka spośród czterech możliwych odpowiedzi podanych w treści zadania. Przekrój osiowy stożka to figura, którą otrzymamy wtedy, gdy poprowadzimy płaszczyznę wzdłuż wysokości stożka. Zaznaczyłem tę figurę na rysunku różowym kolorem. Rzeczywiście ma kształt trójkąta, a z treści zadania wiemy, że jest to trójkąt równoboczny. Oznaczmy małą literą A długość boku trójkąta. Odcinek, który tworzy podstawę trójkąta, to równocześnie średnica koła, które jest podstawą stożka. Dlatego promień podstawy R ma długość równą połowie długości boku A. Z kolei wysokość trójkąta jest równocześnie wysokością stożka i ma długość A razy pierwiastek z 3 dzielone przez 2. Tę zależność dla trójkąta równobocznego można znaleźć w tablicach matematycznych. Mamy już wszystkie wymiary potrzebne, żeby policzyć objętość stożka. Liczymy najpierw pole powierzchni podstawy, czyli pole koła o promieniu R. Mamy pole podstawy równe pi r kwadrat. Zamiast r podstawiamy 1 drugą a, podnosimy to wyrażenie do kwadratu i mamy pole równe 1/4 pi a kwadrat. Objętość stożka można zapisać jako 1/3 razy wysokość h i razy pole powierzchni podstawy. Wstawiamy teraz wyrażenia zawierające małe a. Wykonujemy mnożenie ułamków i otrzymujemy objętość stożka w postaci pi razy a do potęgi trzeciej razy pierwiastek z 3 dzielone przez 24. Zgodnie z treścią zadania krawędź oznaczona literą A ma długość 6. Wstawiamy tę wartość do wyrażenia opisującego objętość i mamy pi razy 6 do potęgi trzeciej razy pierwiastek z 3 dzielone przez 24. Możemy od razu podzielić licznik i mianownik ułamka przez 6, co daje w liczniku 6 do kwadratu, a w mianowniku 4.
6 do kwadratu to 36, co podzielone przez 4 daje 9. Ostatecznie więc objętość stożka wynosi 9 razy pi razy pierwiastek z 3 i jest to odpowiedź B z treści zadania.